Czy wiesz, że w Polsce co roku znika bez śladu ponad 15 tysięcy osób, a tylko część z nich udaje się odnaleźć? Lub że co 40 minut dochodzi do poważnego przestępstwa? Ale jak wygląda policyjne śledztwo od kuchni? Co dzieje się od momentu zgłoszenia sprawy aż do zatrzymania podejrzanego? Czy polska policja naprawdę działa jak w filmach? Dziś rozłożymy cały proces śledczy na czynniki pierwsze. Każda sprawa zaczyna się od zgłoszenia. Może to być telefon na numer alarmowy 112, zawiadomienie na komisariacie albo nawet anonimowy donos. Ale czy policja od razu rzuca wszystkie siły na poszukiwania? Niekoniecznie. Każde zgłoszenie jest oceniane pod kątem pilności. Im większe zagrożenie dla życia lub zdrowia, tym szybsza reakcja. Funkcjonariusze zbierają wstępne informacje. Kto, gdzie, kiedy, jakie dowody już są dostępne. Jeśli sprawa ma charakter kryminalny, trafia do odpowiedniej jednostki, na przykład Wydziału Kryminalnego albo CBŚP, jeśli mamy do czynienia z większą sprawą. Ale co dalej? Co dzieje się w momencie, gdy policja zaczyna działać na pełnych obrotach? W tym momencie zaczyna się prawdziwa praca śledczych i tu wchodzimy w świat, który często znamy tylko z filmów. Zabezpieczanie miejsca zbrodni, taśmy policyjne, eksperci w białych kombinezonach, analiza śladów krwi, odcisków palców, nagrań z kamer to nie mit. Policja skrupulatnie zabezpiecza wszystkie ślady. Jeśli sprawa dotyczy morderstwa, na miejscu pojawia się technik kryminalistyki oraz lekarz medycyny sądowej. Analiza dowodów, od odcisków palców po DNA, laboratoria kryminalistyczne to kluczowe miejsce w każdej sprawie. Specjalistyczne badania balistyczne, porównania śladów narzędzi zbrodni czy analizy cyfrowe telefonów i komputerów. Ale przecież samo zebranie dowodów to nie wszystko. Kogoś trzeba przesłuchać, znaleźć podejrzanego. Jak to wygląda? Gdy policja ma już zarys tego, co się wydarzyło, przechodzi do przesłuchań. A te potrafią być kluczowe dla całej sprawy. Od klasycznych rozmów po intensywne, wielogodzinne przesłuchania, śledczy analizują mowę ciała, reakcje i niespójności w zeznaniach. Często stosuje się metodę tak zwane dobrego i złego policjanta, a w przypadku poważniejszych spraw można nawet wykorzystać wariograf. Po przesłuchaniach i analizie dowodów śledczy ustalają, kto mógł być sprawcą. Na tym etapie często pojawiają się błędne tropy, które mogą całkowicie zmienić bieg sprawy. Co jednak, gdy uda się znaleźć sprawcę? Czy zatrzymanie to tylko wejście antyterrorystów i krzyk na ziemię, jak w filmach? Policja może zatrzymać podejrzanego na 48 godzin bez decyzji sądu. Jeśli dowody są mocne, sprawa trafia do prokuratury, która może wnioskować o tymczasowy areszt na 3 miesiące. Co potem? Akt oskarżenia, proces sądowy.
A policja wciąż prowadzi działania, uzupełnia dowody, znajduje nowych świadków. Jeśli w sprawie są wątpliwości, śledztwo może trwać miesiącami, a nawet latami. Tak wygląda policyjna praca od A do Z. To, co często widzimy w filmach, to tylko ułamek rzeczywistości. A co wy o tym myślicie? Czy polska policja działa skutecznie? Czy są obszary do poprawy? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli chcecie więcej takich materiałów, subskrybujcie Zbrodnie na uszach i włączcie powiadomienia, bo kolejne odcinki będą jeszcze mocniejsze.